Hej, tu Lenka, super, że jesteście! Dzisiaj będę mamusią, a to moje dzieci.
You gotta believe in what you are. Get back on your feet after a fall.
Okej, zobaczcie, czym dzisiaj będę się bawić laleczkami z marki Smyki. Oczywiście, kiedy byście pisali w komentarzu, gdzie można kupić takie laleczki, to oczywiście one są w Smyku. Pierwszą zobaczymy Lisę, moja przyjaciółka. Pokażę wam mega ciekawostkę przy tej lalce. Zobaczcie, on mówi aż 100 zdań. A inne lalki to mówią 5, 10, tylko tyle.
Wow, a to już aż 100 zdań.
Tak, ale fajnie.
To można z nią chyba nawet porozmawiać.
No można.
Okej, to zaraz ją zobaczymy, nie?
Tak.
Okej.
Oto moja pierwsza córka Lisa. Jest starsza i mówi, i może dużo mówić. Patrzcie.
Czy lubisz moje nowe buty?
Tak, bardzo lubi, są śliczne.
Kocham twoją różową sukienkę dla księżniczki.
Super jest, fajna bardzo.
Mamusiu, zrób mi koronę królewny.
Mamusiu! Jejku! Koronę królewny! No później zrobimy, nie?
Oczywiście.
Co dalej mówi? Ej, zobaczymy, bo to jest fajne, możecie rozmawiać.
Dziękuję, mamusiu. Korona pasuje idealnie.
<laughs> Ekstra.
No.
Spójrz w lustro. Teraz wyglądam jak prawdziwa księżniczka. Pieczenie ciasteczek jest świetną zabawą.
O, masz rację, rzeczywiście jest znakomitą zabawą.
Mamusiu, czy możemy zrobić imprezę dla księżniczek?
Może jutro zrobimy.
Proszę, mamo, czy przyniesiesz nam trochę ciasteczek dla księżniczki?
Potem mogę przynieść za chwilę.
Wszystkiego najlepszego.
Wow.
Chodźmy odwiedzić wujka i ciocię.
Ale fajnie. Za chwilę odwiedzimy.
Jestem ciągle malutka. Chcę pojeździć na moim koniku na biegunach.
Oczywiście, super, nie ma problemu. Za chwilę pojeździmy.
Czy mogę poprosić o moją laleczkę?
Dobrze, córuniu, za chwilę ja ci przyniosę.
Czy dasz mi mojego misia?
Okej, wszystko dla ciebie, dam ci twojego misia.
Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Tak bardzo cię kocham.
Ja ciebie też.
Oto jest prezent dla mojej najlepszej przyjaciółki.
<laughs> Super.
Tutaj w środku jest przyjemnie i ciepło.
Tak, tu jest ciepło, naprawdę.
Jestem taka zmęczona.
Papa!
Chyba się zmęczyła.
Tak.
Może położyć trzeba ją spać.
Tak.
No to zobaczymy. To na łóżeczku?
Okej.
Ciekawe, czy uśnie. Teraz zobaczymy, co teraz powie. Jak się położy spać. Położę ją spać. Okej. Dobra. I naciśnij, co powie? Ja!
Naprawdę śpi.
Super!
Teraz trochę ciszej.
A teraz cicho musimy być, tak? Przepraszam. To pokażemy, co ma. Niech sobie śpi. Co ona jeszcze ma?
Jeszcze mam pieska.
Pieska ma. Piesek jest w swoim leżysku. Super. I tu jeszcze gadżety, tak? Gadżety są jeszcze.
O, piesek chyba chce już iść spać.
No może. I tu też tak, co jest?
Tu jest grzebień i szczotka.
Szczotka, super. No to co? Zobaczymy, czy Lisa się już obudziła?
Okej.
Okej. <laughs> No, naciśnij na przycisk.
Cześć!
O!
Cześć!
Już wstała! To chodźmy z nią porozmawiać dalej.
Tak.
Ale 100 zdań, Lenka.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
Grajmy w jakąś grę.
Dobra, pogramy za chwilę.
Wspaniale byłoby pójść na zakupy.
Tak, pójdziemy, ale może jutro.
Chodźmy do supermarketu.
Dobrze, już pójdziemy.
Masz jakieś czekoladki dla mnie?
Oczywiście, że mam, może z nadzieją orzechowym będą ci smakowały.
Chodźmy zatańczyć.
Uuu. No to co? Pamiętamy?
Tak. Ale subcio, fajnie tańczy się.
You gotta believe in what you are. Get back on your feet after a fall.
Fajnie się zatańczyło.
Chcę być baletnicą.
Dobrze, zapiszemy cię.
Zaśpiewajmy razem piosenkę.
Uuu.
Dobra, zaśpiewam oczywiście. Tek na płotek i mruga, to piosenka długa. Każdy raz. Śpiewaj, koteczku, jeszcze raz. Tek na płotek mruga, piosenka długa. Każdy raz. Zaśpiewaj, koteczku, jeszcze raz.
Uuu.
Chce mi się pić. Czy mogę prosić o trochę lemoniady?
Oczywiście.
Czy mogę dostać szklankę mleka?
Możesz.
Jestem z tobą naprawdę szczęśliwa.
Dzięki, jest tobą też.
Zróbmy mamusi prezent.
Wow.
Zróbmy własnoręczny prezent. Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Ale fajnie.
Ja też chyba lubię.
Chcę się przytulić.
O, chcę się przytulić. No niesamowite. <laughs> Ale dużo mówi, nie Lenka?
No.
O, zaśmiała się.
Mogę dostać żelki?
Oczywiście, że możesz dostać, mam ich dużo.
Bardzo dziękuję.
Nie ma za co.
Tatusiu!
Słucham! <laughs> Skąd wiedziałaś, że ja tu jestem? Co powie?
Halo, tatusiu. Pojedźmy razem na wakacje.
Ona chce zjechać z nami na wakacje?
<laughs> Tak.
O, niesamowite. Dobrze, Lisa, pojedziemy.
Czy możemy pójść do cyrku?
Oczywiście muszę pójść.
Chcę pozbierać trochę kwiatków.
Uuu, super.
Czy możemy pójść do zoo?
Pozbieramy. Pójdziemy, oczywiście.
Zobacz, mamusiu, tam są kaczki w stawie.
Tak, fajne kaczki, bardzo subcio.
Piesek chce się ze mną bawić.
Piesek chce się bawić, ojejku.
Proszę, pozwól nam pójść na plac zabaw.
Oczywiście, pójdziemy na plac. Ale oczywiście pójdę z tobą, muszę się z tobą opiekować.
Możemy pobawić się piłką?
Tak, możemy, oczywiście.
Pójdziesz ze mną na konie?
Pójdziemy, pójdziemy.
Chciałabym się nauczyć jeździć na desce.
Dobrze, oczywiście, że się nauczymy.
Najbardziej lubię bawić się w ogrodzie.
Okej, pobawimy się w ogrodzie.
Czy mogę pobawić się z przyjaciółmi?
Możesz, oczywiście.
Czy mogę dostać mój kocyk?
Ej, nowe.
Nowe.
Wow, super, to można się bawić, takie scenki sobie odgrywać. No nie wiem, cały, można pół dnia z nią spędzić i z nią rozmawiać.
Tak.
I sobie właśnie na wycieczkę gdzieś na zoo, takie...
No.
Super. Co jeszcze powie?
Czy mogę prosić o mojego króliczka?
Uuu.
Och, jestem taka zmęczona.
O. Patrz, Lenka zmęczona jest.
No, trzeba ją następny raz położyć.
Tak?
Tak.
To zobaczymy, co powie. Będzie spać. Drugi raz. My tak teraz pokazujemy tak skrótowo wszystko. Bo tych...
Kocham cię, mamusiu.
O, ja cię też kocham. Dobra, i nie chcę spać.
Chcę moją laleczkę.
O.
Malujesz naprawdę ładnie. Czy
Uuu.
Dzięki.
narysujesz rysunek ze mną? Proszę, daj mi moje kolorowe kredki.
<gasps> Kredki. No niesamowite.
No super.
Czy pomożesz mi napisać list?
Pomogę, oczywiście.
Jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
Nie, ty też jesteś moją najlepszą przyjaciółką.
Fajnie by było dostać parę cukierków.
Okej, już idę po cukierki.
Czy potrafisz podskakiwać?
Potrafię.
<laughs> Pokaż jej. Pewnie, że tak.
Słoneczko, Wschodzi.
<laughs>
Tak, wschodzi już.
Chodźmy razem na piknik.
<clears throat> Okej. Pójdziemy.
Czy mogę nakarmić ptaki w parku? Czy mogę prosić o loda?
Możesz. Oczywiście.
To dobrze smakuje.
Tak, pyszne są.
Wow, twoje włosy są naprawdę piękne.
Gdzie?
Skąd ona to wiedziała? Pokażmy, tak. Lenki włosy są piękne, a Lisa to wiedziała. Jejku, czy ona żyje, Lenka?
No.
<laughs> Prawie że.
Dla mnie każde pluszaki żyją.
Tak dużo mówi, że tak byłaby żywa.
No.
Co jeszcze powie?
Czy możesz mi zrobić nową fryzurę?
O.
Zrobimy.
Ho, ho, ho.
Czy nie jestem urocza?
Oczywiście, że jesteś.
Czy mogę zjeść to jabłuszko?
Możesz.
Chodźmy zjeść trochę truskawek.
Okej, idziemy już.
Czy mogę zjeść płatki kukurydziane?
Możesz.
Jejku.
Ała!
Co się stało?
Coś stało?
Boli mnie brzuszek.
Ojejku.
O nie. Może przestanie cię boleć za chwilę. Może będzie ci lepiej, jak się położysz.
Jest zimno, chcę moją kurteczkę.
Okej, założymy.
Proszę, daj mi moją cieplutką czapeczkę.
Tak, założymy i pójdziemy na dwór.
Chodźmy posprzątać nasz pokój.
Uuu, jakie grzeczne dziecko!
Tak,
Niesamowite! Samo chce sprzątać pokój.
ale niestety już jest posprzątany.
<laughs> Chyba stety. <laughs>
Mamusiu, ja chcę ci pomóc.
No nie! Lenka, słyszysz te słowa?
Słysz, ale super!
Mamusiu chce ci pomóc.
Zobacz, mam na sobie nową sukienkę. Podoba ci się?
Podoba mi się.
Czy nie wyglądam pięknie w moich nowych dżinsach?
Wyglądasz przepięknie.
To jest tyle zdań. Szok.
Tak.
Naprawdę, nie, Lenka?
No.
Jest ubaw niezły z taką lalką. I coś potrafi? Pokażmy, że ma taką ładną... Postawimy ją może.
Okej, zobaczcie, jak ona w ogóle świetnie wygląda. I zobaczcie, jak ona ma piękny strój, takie prześliczne buciki, jeansową kurteczkę, a pod niej bluzka z motylkiem, a także sukienka, o której wcześniej rozmawiała.
Ekstra.
No.
I coś potrafi? Potrafi zginać, tak?
Tak, potrafi zginać kolanka, potrafi zginać ręce i potrafi zginać łokcie.
Możecie też się z nią tak samo bawić, jak ona wam mówi.
Można przynieść te cukierki, położyć sobie, zrobić piknik.
Tak.
Wszystko, nie Lenka?
No.
Okej, to co? Zobaczymy teraz twoją drugą, trochę młodszą córunię.
Tak.
Ona tam ma nocniczek ma. Okej, Lisa, to Lisa będzie tutaj się przyglądać, tak?
No. Tak.
A, no to okej, to rozpakuję.
Piesek jest też bardzo fajny. A teraz kolejna laleczka z firmy Smyki Lovely Baby.
Wow. I tu ma nocniczek. To zaraz spakujemy.
Okej, już rozpakowałam moją Lovely Baby i taka to jest lalka i ona ma też buteleczkę i można tak zrobić.
Można ją wodę jej dać, tak? Do picia.
Tak.
Okej.
I tu też nocnik. Tu się tym nic nie robi. A słuchajcie, że tu niby sika.
I jest podświetlony.
Tak.
Wow. O.
Tutaj pesy.
Dwa pampersy. No nie wytrzymam, ale ekstra.
No.
Pampersy.
Tu ręczniczek, a może też być kocykiem. I też sztućce i łyżka do jedzenia, a także smoczek.
Smoczek, zobaczymy, czy pasuje.
Pasuje.
Ekstra. <laughs> Okej, to sprawdzimy teraz, jak to się robi z tą buteleczką, z tą wodą.
Tak. Okej, mam już wodę dla dzidziusia, ale myślę, że jak będzie piła, to od razu będzie sikała, więc ją położymy na nocnik i dzisiaj będziemy odłuszać dzidziusia, żeby nie sikał w pampersa, tylko na nocnik. Przykryjemy ją ręczniczkiem, żeby nie zmarzła.
Okej. Poczekaj, pokażmy, że w nocniczku nie ma wody za bardzo, tam się kropelki tylko delikatne.
Tak.
I zobaczymy, czy Dzidzia jak wypije, czy się wysika. Uuu, ale wypiła! Jeszcze?
Jeszcze.
O!
Trochę się wlało?
To może jej przechyl ją, daj tak piciu. O, właśnie. No tak jej źle się pije. Czy sika już tam?
Tak, chyba tak.
Podnieśmy, zobaczmy, czy się zasikała się. Pokaż.
I to jeszcze...
Ile wody! Ej! Ile sików.
<laughs> Ile wody! <laughs>
Zobaczcie. Pokaż, Lenka.
Ale dużo.
O ja! No. Dzidzia się ładnie, ładnie się wysikała, prawda, Lenka?
No.
Grzeczna Dzidzia.
Tak.
Okej. No to co, super, nie?
No super. O, jeszcze chyba trochę chcę.
Słychać jak sika. I zobaczcie, jak świeci się ten nocniczek. No nie. Ej, bo przesika ten cały nocnik.
No.
Zobaczmy. Ło!
Dobra, bo to jest tylko dotąd już.
Mamusiu, musisz teraz wylać te siku.
Tak, musimy wylać to.
No to idziemy wylać, tak?
No.
O ja. Nie rozlej.
No właśnie, rozlałam.
No nie gadaj.
Teraz wlewam do ubikacji i spuszczamy wodę.
I poszło.
Grzeczna dzidzia. Super. Okej, teraz idziemy na miasto, więc musimy założyć pampersa, bo różnie to może być.
Okej. To zakładamy. O, mamuniu, poradzi sobie.
Chyba.
Jak to mamusiu ci idzie?
Dobrze.
Ale prawdziwy pampers, jestem w szoku.
No prawdziwy.
Podoba ci się taka zabawka?
No, fajna jest.
Okej. Dobrze, no dobrze jest. Teraz odklej tutaj. Naciągnij i przyklej. O, super! Lenka. Profesjonalnie to zrobiłaś. Dzidzia będzie chyba zadowolona. No, pięknie jest pampersik.
Tak.
To jeszcze strój, ubranko i na miasto można iść. Można dawać pić, prawda?
No. Tak. Dzisiaj już jest pampersiku. Teraz przetestujemy, czy pampers wytrzyma.
Dzidzia chyba już się napiła dużo.
No.
Okej, pampers jak tam suchy. Zobacz, Lenka. Trzyma. Trzyma.
Trzyma.
Super, jak prawdziwy.
No.
Ekstra. Wszystko wypiła. Prawie wszystko, mało zostało.
No.
Jejku.
Pojadła dobrze, teraz już chyba chcę spać. Zaśpiewam jej i dam jej smoczka.
Ojejku. Oczka zamknęła. Super. Napiszcie w komentarzach, czy Lenka jest dobrą mamusią. Okej. Super.
Okej, to już na koniec tego odcinka. Powiedzcie, która lalka Wam się najbardziej podobała, a może te dwie. I możecie je kupić też w smyku. Okej, jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie.